Cześć, tu Ania po godzinach. Dzisiaj zainstalujemy sobie moda na wersję jeden sześć kropka dwa Minecrafta, który się nazywa Bleach Mod i jest inspirowany anime o takim tytule. No i co trzeba zrobić? Trzeba oczywiście ściągnąć tego moda z internetu. Czyli pobieramy z takiej strony. Oczywiście link będzie w opisie do filmiku. No i po wejściu na tę stronę zjeżdżamy sobie troszkę na dół i tutaj od razu mamy download. I tutaj stąd, tu na to klikamy, na to i ściągamy. No i jak już mamy ściągnięte, to możemy zainstalować. I do zainstalowania tego moda, oprócz pliku z modem, potrzebny jest minimum Launcher Minecraft i Forge na wersję jeden sześć kropka dwa. Jeżeli nie macie tego, no to jeżeli macie wersję premium Minecrafta, to zobaczycie, jak to zainstalować w filmiku Pomocne Tuty osiemdziesiąt dziewięć. A jeżeli macie wersję non-premium Minecrafta, to w filmiku Pomocne Tuty osiemdziesiąt trzy. W tym filmiku osiemdziesiątym trzecim ja instaluję Forge'a z końcówką osiemset czterdzieści, ale najnowszy na tą wersję jest Forge z końcówką osiemset siedemdziesiąt jeden. Zatem pobierzcie sobie z tej strony, która tam jest, która, do której tam jest link, Forge'a z końcówką osiemset siedemdziesiąt jeden i zainstalujcie go dokładnie tak, jak ja instaluję tego Forge'a z końcówką osiemset czterdzieści. No do tego jeszcze, żeby było ciekawiej, to wyszła już wersja jeden kropka siedem kropka dwa Minecrafta, zatem, a my potrzebujemy jeden sześć dwa, zatem jak zmienić z jeden siedem na jeden sześć dwa, możecie sobie zobaczyć w filmiku, jak zacząć grać w Minecraft numer zero siedem. To jest z takiej mojej zielonej serii. No i oczywiście tam akurat zmieniam z Minecrafta jeden sześć cztery na jeden sześć dwa, ale dokładnie tak samo zróbcie z jeden siedem dwa na jeden sześć dwa. Mam nadzieję, że nie zamotałam Wam tutaj za dużo i to w zasadzie wszystko. Także jak już mamy poinstalowane te Forge i launchery, to możemy przystąpić do instalacji tego moda. Wchodzimy w app data roaming i do folderu i znajdujemy folder kropka minecraft i ten folder kropka minecraft, a jeżeli y, jesteś non-premiowcem, to folder non-premium sobie gdzieś skopiujcie, żeby było do czego wrócić, gdyby się okazało, że Bleach Mod się nie zainstalował dobrze. Ok, jak już macie skopiowane, to przystępujemy do pracy. Otóż wchodzimy do y, folderu kropka minecraft, a non-premiowcy wchodzą do folderu non-premium i tam wchodzimy do folderu mods I do tego folderu mods wrzucamy Bleach Mod. I mamy zainstalowane. I sprawdzamy, czy działa. Wchodzimy do Minecrafta. Prezentację tego moda y, przedstawia na swojej stronie Cloud sto czterdzieści. Y, ja powiem szczerze, że nie mam pojęcia, o co chodzi w tym modzie. Y, mamy Forge'a osiemset siedemdziesiąt jeden na Minecraft jeden sześć dwa. Wciskamy play. Nie wiem dokładnie, o co chodzi w tym modzie. Y, generalnie anime nie oglądam, ale chyba jest jakiś fajny, jakieś fajne potworki, są stworki i tak dalej. Y, także po prostu zobaczymy, czy to działa, a samą prezentację moda sobie będziecie mogli obejrzeć właśnie u Clouda sto czterdzieści. Taką dokładniejszą. Wiem, że tam jakoś się miecz, nie wiem, enchantuje czy coś takiego. Dobrze, wejdźmy do folderu mods i sprawdźmy, czy mamy Bleach. O, tutaj jest. Tu jest. Ok, gotowe. Wchodzimy w tryb jednoosobowy. Gramy w wybranym świecie. I czekamy. I jest. I mamy świat. A zatem co możemy zrobić? Możemy wejść do ekwipunku i zobaczyć w niej, czy mamy jakieś nowe, mamy nowe itemy. I od razu widzimy, yy, że są z tego Bleach Mod. Craft Guide jest z Craft Guide. I tutaj mamy takie różne różności. Ok, jakieś maski, jakieś, o, Menos Mask. Takie różne różności. To może załóżmy sobie. Oho, ho, ho. No dobrze, mamy taką maskę. To też jest maska? Tak. Eee, taka sobie ta jest maska. Która jest najfajniejsza? No w zasadzie chyba ta pierwsza była najfajniejsza. Ok, czyli... A, coś chyba widzę wtedy w ciemności. Aha, chyba tak, bo mruga. Nie, teraz nie mruga. Ale coś ma minus jedenaście. Nie wiem co, a może w tej widziałam w ciemności. Tak, chyba w tej widać w ciemności. Tak, na jedenaście sekund. O, no to fajnie. No i, i co? Tutaj mamy jeszcze takie jakieś jajka. Zobaczmy, co to jest. Aha, ja jest... U, jakiś dźwięk. Ja oczywiście jestem na peaceful, więc może zróbmy na łatwy, gotowe. Powrót do gry. Dobra, to jeszcze może sobie weźmy ten miecz Zanpakuto. I zobaczymy. O, a, ona mnie bije. Dobra.
Przestała mnie bić na chwilę. Yy, nie, to gotowe. Powrót do gry i zróbmy sobie... A, zanim zrobiłam, to zginęłam, no fajnie. No na szczęście tu blisko, a ona tu jest. Ok, ale już jestem mm, na creative, więc myślę, że dam sobie z nią radę. O matko, widzieliście to? Widzieliście? O, i tutaj jest Bleach Mod. I tutaj sobie weźmiemy jeszcze raz takiego i ją zabombię. Czyli jak widzicie, mod działa. Pszczoła jakaś taka mnie tutaj... O, ona jest chyba dosyć mocna. Bardziej taka bossowa jest niż stworowa. O, i coś zdobyłam. Jakieś takie coś. No dobra, to w każdym razie, jak widzicie, mod działa. Na, na filmiku Clouda sto czterdzieści sobie zobaczycie dokładnie. On wam wszystko wytłumaczy, o co chodzi. A, tutaj jest wszystko to, co umarłam. No i, no i ja kończę w takim razie. A wy proszę piszcie w komentarzach, jakie jeszcze chcecie mieć poradniki i wchodźcie na stronę społeczności na Facebooku i oglądajcie wszystkie moje serie. No i oczywiście łapkujcie i subskrybujcie. To tymczasem pa pa!
L L L L L L.